Ach, ten nocny obserwator. Nie było go za dnia, to w nocy zawsze coś tam musi popaplać. No to popaplajmy. Przed chwilą, czyli wczoraj, nie dalej jak wczoraj, dałem filmik, w którym mówiłem o 28-punktowym planie wyzwolenia Ukrainy przez Stany Zjednoczone, że wali to Rosją jak cholera. Oczywiście Konfederacja zaprzeczyła, zaczęto krzyczeć z Braunem na czele, że przecież to ta Unia jest niedobra, przecież to wszystko jest złe i najlepsze jest to, co powiedział Nawrocki, mój ulubieniec, czyli towarzysz Tadeusz Batyr, że tak powiem, na swoim pałacyku, że nikt, jak tylko Donald Trump, może tą wojnę wygrać i zakończyć ten konflikt rosyjsko-ukraiński. Nie byłoby w tym nic dziwnego, jak tej nocy okazało się, bo wszyscy zapominają o wolnych dziennikarzach. Wszyscy zapominacie, którzy tu hejtujecie, jesteście rosyjskimi trollami, czy jesteście na usługach tej mafii, która nie do końca rozumie, że jeszcze istnieje wolność i jeszcze mamy prawo cokolwiek powiedzieć. No i tak się właśnie wydarzyło w Stanach Zjednoczonych. Otóż tej samej nocy wyszło, wypłynęło, wybuchnęło, albo nie wiem jak to powiedzieć, gówno w wiatrak się władowało i sypnęło na całą Amerykę, jak i na przywódcę Stanów Zjednoczonych. Otóż iż, że 28 punktów, które przedstawiła Ameryka, to nic innego jak punkty Rosji, które zostały wysłane do Ameryki, potem przepieczętowane, przepunktowane, przepisane, cokolwiek oni z tym nie zrobili i jeden do jednego dokładnie wysłali do Ukrainy. A nasz prezydent, przepraszam, rezydent, <laughs> ja już nawet nie wiem, jak się, że tak powiem, zgłaszać, tak bardzo popiera Donalda Trumpa. Dzisiaj Zajączkowska znowu wyskoczyła w telewizorze na temat Ukraińców, a nikt dalej nie widzi, jak do czego to wszystko zmierza. Pamiętajmy o jednym, że jeżeli wyskoczyły o takie, że tak powiem, takie szambo wybiło, to chyba jest to dobre określenie, jeżeli chodzi o Donalda Trumpa i o te całe cele pokojowe w ten sposób, to w Ameryce dokładnie wszyscy wiedzą, że można zaskarżyć każdego na każdą kwotę finansową, jeżeli tylko udowodnisz swoje racje. I dziennikarze, tak zwani wolni dziennikarze, ci, którzy zostali wyrzuceni z Białego Domu, którzy nie chcieli się zgodzić na to, że będą mówić to, co tam, będą pisać to, co jest tam mówione po uprzednim sprawdzeniu przez Polityków, czy tam osobę, która jest odpowiedzialna za kontakt z prasą, czy oby na pewno są dobrze sformułowane słowa. Ci właśnie dziennikarze dokładnie wiedzą o tym, że jakiekolwiek teraz jakiekolwiek zastraszanie, jakiekolwiek pokazywanie rzeczy bez dowodów skończy się dla nich bardzo, bardzo źle. Tym bardziej, że Trump jest cięty, jak to widzimy. I żebyśmy byli w zgodzie, kochani, ci, którzy, dziękuję w ogóle za wsparcie, za dobre słowa. Dziękuję, że kupujecie bluzy z mojego sklepu. Jestem bardzo wdzięczny, że się podoba. Dziękuję. Musicie pamiętać o tym, że to nie chodzi o lewactwo, tylko to chodzi o to, gdzie my dalej w tym wszystkim będziemy. Bo jeżeli to wszystko będzie szło tą drogą, to ta wojna, która ma być za 5 lat, którą już zaplanowali, bo dokładnie wiecie o tym, prawda? Cały czas słyszymy tylko jedno, że za 5 lat będzie wojna rosyjsko-polska, za 5 lat Rosjanie, bla, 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 bla. I te punkty, które pokazał, no nie wiem jak to powiedzieć, prezydent Federacji Rosyjskiej poprzez dłonie prezydenta Stanów Zjednoczonych. Pamiętajcie, że to jest teoria, która może okazać się prawdą. Wyszło to na zewnątrz, ja tego nie wymyśliłem, więc zobaczymy, jak to się rozwinie. Jeżeli tak by było, to jeden z tych punktów mówił o tym, że pomimo tego, że za 4 lata, czy tam 4 czy 5-letni jest ten okres pokoju, Rosja będzie miała prawo rozwalić Unię Europejską i NATO. I cały czas tłuczą o tym, że za 5 lat będzie wojna rosyjsko-polska, więc mam nadzieję, że tak nie będzie. A to jest tylko obserwacja obserwatora tego, co dzieje się na Ziemi. Pozdrawiam, cześć.